Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie quiz, jak dobrze znamy język angielski. Nie wiem, może być różnie, może być śmiesznie. Zostawcie łapkę do góry, jeżeli wam się film spodoba, jeżeli nie, to zostawcie łapkę do góry. No, też możecie tę łapkę do góry. No cóż, dzisiaj zrobimy sobie quiz z języka angielskiego. Musimy się przygotować na język angielski, który jest już jutro. Jestem po matematyce, jak wy to oglądacie. A ja aktualnie... Co ja robię aktualnie? Napisałem język polski dzisiaj. Napisałem język polski dzisiaj. To było coś, co ja dzisiaj zrobiłem. I przy okazji zmieniłem też tło do odcinku, bo uważam, że takie jest ładniejsze niż tamto, bo wtedy była szara ściana, a teraz macie krzaczka. Tak, w roomtourze mówiłem, że załatwię krzaczka, załatwię krzaczkę i mamy krzaczkę. Więc dzisiaj będziemy robili quiz. Przygotowałem sobie parę quizów, więc zaczynamy, kochani. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dobra, mamy pierwsze pytanie. Jak przywitałbyś się po angielsku? Powiedzmy, że masz na imię N. Annie, chyba. Hi, and my name's. Hi, my Annie names. Hi, my name's N. Annie. Hello, my name is Annie. Oraz my name's Hello Annie. Ja zaznaczam hello, my name is Annie. Rozgrzeweczka. Rozgrzeweczka. A w ogóle jakbyście chcieli, żebym zrobił quiz na przykład z innego języka. Kto wie, może nagramy. Więc zaproponujcie, jaki język chcielibyście zobaczyć. Wy na przykład i nagramy. No, dobra. Jak powiesz, nie lubię ananasa i arbuza. I don't like ananas and arbuz. Piękne. I like pineapple or arbuz. I don't like pineapple and watermelon. I don't like ananas and watermelon. Pineapple and watermelon. No widzicie, jestem odpowiednio przygotowany do egzaminu. Umiem zrobić quiz. Ale to jest jeden z łatwiejszych quizów. Później będzie najłatwiejszy, później będzie trochę trudniejszy. A nie wiem, czy jeszcze zrobimy każdy w jednym odcinku, bo jak nam nie wyjdzie, jak nam wyjdzie trochę więcej, to po prostu będziecie musieli poczekać na kolejny odcinek. A w ogóle jak chcecie wiedzieć, jak mi poszły egzaminy, to zapraszam na mojego publicznego Twittera, gdzie was o tym poinformowałem. Nie wiem, czy na Twitterze da się zrobić konto prywatne, ale ja mam publiczne, więc nie musicie czekać. Ja wam wszystko powiedziałem na Twitterze za darmo, spokojnie, dobra. Jak powiesz, że nie masz matki, tylko macochę? O, trudniejsze. I haven't got a mom, but I've got stepmother. My mom's dead, but I've got a stepmother.
Smutne. To drugie. I haven't got a mom because she's gone when I was 16 years old. No raczej nie. My macocha is very nice, but I loved my real mom better. Have you got a stepmother? Czekaj, czekaj, jakie było pytanie? No to mi się wydaje, że I haven't got a mom. Tak, i to jest poprawna odpowiedź. Przechodzisz do następnego etapu. Jak powiesz, gdybym nauczyła się jeździć na nartach w wieku 6 lat, to bym nie musiała teraz się uczyć. Ej, trudne to jest. Ale to dobrze, bo to mam mi przygotować do czwartkowego egzaminu, żebym miał 80, 70. No jak będzie więcej, to będzie git. Ale raczej wątpię. Z polskiego miałem dobrze chyba. Bo jak patrzyłem sobie na odpowiedzi, to miałem dobrze, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. A wyniki są chyba w lipcu. No dobra, no to robimy. If I learn to ski when I was 6, co? Aha, bo 6 lat. Okej. No to raczej nie. If I learn to ski when I was 6, don't learn now. Chyba też nie. If I learned to ski when I was 6, I wouldn't learn now. O, to brzmi realistycznie. I to bym zaznaczył chyba. Jest to poprawna odpowiedź. Przechodzę do kolejnego etapu. To było trudne, to było trudne. Ale dałem radę. Jak ja bym miał przetłumaczyć to, co było napisane, to bym to trochę inaczej przetłumaczył. Chyba tak, no. Co dodasz w miejsce kropek w zadaniu, w zdaniu? Tak jest najgorsze. Nie, najgorsze są słuchanki, kochani. Emma, please tell me. Where have you put my keys? I've put them the desk. Na desk to biurko, nie? No to na biurku. Czekaj. Bo może być też in, że w biurku, ale raczej może być na biurku raczej się coś zostawia. Bo mamy tutaj on, in, at, between, nice. No to na pewno nie nice. W, czyli in. No nie wiem, raczej nie. On najbardziej pasuje. Jest to poprawna odpowiedź. Co wstawisz? Znowu. Abigail. I opened the window. No, it's cool and now. Should, shall, so, must, have.
Wiecie co, nie wiem. <laughs> Ja bym zaznaczył. Trudne to. Should nie, must nie. Have też nie. So. Shall. Nawet nie wiem, co to jest. Ale jest to poprawna odpowiedź, więc zaznaczyłem dobrze. Jak przetłumaczysz to zdanie? The plane was taking off. Samolot był zepsuty, samolot lądował, samolot był w trakcie lotu, samolot startował, samolot rozlatywał się? Był w trakcie lotu? Nie. Odpada. Samolot lądował. Samolot był zepsuty, no to też raczej nie. Samolot startował. Też nie. Samolot rozlatywał się też nie. Samolot lądował może? Nie, samolot startował. Startował, nie lądował. A nie ma start nigdzie. Bo taking off zmyliło. Która forma jest poprawna? A to było chyba jedyne złe, nie? O nie, teraz będę miał. Do końca życia już będę pamiętał, że powinno być samolot startował. I to jest przykre, bo jakbym tak zaznaczył na przykład na egzaminie, to miałbym źle. W ogóle co jest? I tak sobie patrzę na ten obrazek, który tutaj mamy. Co to jest za samolot? Co to jest w ogóle? Co to jest? On jakby ma takie skrzydła z tyłu, a z przodu ma jakiś silnik. Co to jest za dziwny samolot? Pierwszy raz takie coś widzę. Dobra, kolejne pytanie. Która forma jest poprawna? Be angry to someone, be angry with someone, be angry for someone, be angry over someone, be angry of someone. Be angry with someone. Jest to poprawna odpowiedź. Który to okres warunkowy? Co? If my mother had driven more slowly, we would have seen the beautiful views in France. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Drugi okres. No ja nie wiem, o co chodzi. Jakiś trzeci okres warunkowy. Nie wiem, o co chodzi. Jak jest kamizelka po angielsku? Vest, kamizel, suit, shirt. Czy kamizel? Na pewno nie camisel ani camizel. Vest, no nie wiem. Oshirt też nie. Suit czy vest? Zaznaczyłbym, że vest. No i dobrze. W jakim angielskim jest wyraz elevator?
Ja mam tutaj British English, American English, Australian English, Canadian English we wszystkich z podanych? Chyba we wszystkich z podanych. Nie, to jest American English. Co oznacza wyraz brough? Kupić, kupić w formie przeszłej, przynieść w formie przeszłej, palić się. Palić się w formie przynieść, nie wiem. Mi się wydaje, że na pewno nie kupić. Palić się to nie, też nie, bo to było burn, a burn chyba było burnt. Ja muszę sobie powtórzyć te inne. Palić się w formie przeszłej też nie, a przynieść? Nie pamiętam, jak jest przynieść. W formie przeszłej przenieść bym dał. I by było dobrze. Co oznacza popularny zwrot Nothing lasts forever? Nic nie kończy się wiecznie, nic nie trwa wiecznie, nic nie przetrwa nieskończoności, nieskończoność nie jest wszystkim. Nic nie trwa wiecznie. Co oznacza zwrot The best is yet to come? Najlepsze jest pyszne? Chyba nie. Najlepsze nie nadejdzie, najlepsze dopiero nadejdzie, najlepsze szybko się kończy, najlepsze już nadeszło, najlepsze dopiero nadejdzie. Czy WF po angielsku to AE? Tak właśnie, nie, WF to PE, nie, WF to WF, nie, WF to AE, to chyba tak, no. Nie, WF to RE, nie, WF to PE, kropka, no. Jak powiedziałbyś, nie mogę się doczekać moich urodzin. I can't wait for my name day. No to nie, bo name day to chyba imieniny. Tak mi się wydaje. I can't believe for my birthday. Believe to jest wierzyć, więc nie. I'm looking forward to my birthday. I like my birthday party. I am very nervous waiting for my birthday. No to I'm looking forward to my birthday. Jaki jest angielski odpowiednik imienia Robert? To nie ma nic wspólnego z językiem angielskim, ale zróbmy to. O, chyba będzie więcej części, kochani. W takim razie musicie zostawić tutaj 5 łapek do góry, wtedy będę wiedział, że chcecie część drugą i wtedy nagram. Może nawet jutro wam nagram, ale to musicie zostawić dużo łapek do góry. Bo no, zostawcie dużo łapek do góry, bo widzę, że to będzie troszeczkę... To jest chyba ostatnie pytanie, ale widzę, że po prostu jak chcecie kolejny odcinek, nie wiem, czy tu nam na 4 starczy.
A jak chcecie kolejny odcinek, na 4 starczy nawet. Tak. Starczy na bardzo dużo odcinków, więc jak chcecie, to zostawcie łapkę do góry. A jeżeli będziecie tutaj aktywnie zostawiali łapki do góry, to odcinki do 4 będą się pojawiały regularnie. Dobra. Wydaje mi się, że to jest Bob. Jest to poprawna odpowiedź. Koniec quizu. No cóż, jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie łapkę do góry. Właśnie jak będzie ich tutaj 5, to nagram kolejny. To nagram kolejny odcinek. Już ja dzisiaj nie będę nagrywał, ponieważ jutro mam egzamin z matmy, więc idę się wyspać. I widzimy się jutro. Pa, pa.